Jaka jest polska szkoła? Jaka ma być polska szkoła? Jaki uczeń kończy szkołę publiczną i jaki uczeń ma kończyć szkołę publiczną? Jestem Jakub z Przyszłości. Na co dzień prowadzę Fundację Przyszłość i jedną z misji naszej fundacji jest misja edukacyjna. I tę misję edukacyjną realizujemy, współpracując z szkołami, współpracując z młodzieżą i proponując młodzieży duży wpływ na otoczenie. W tym tygodniu przeprowadziliśmy takie pierwsze spotkanie międzyszkolne samorządów uczniowskich ze szkół podstawowych. Były trzy samorządy z naszego miasta. Pierwsze takie spotkanie w naszej miejscowości było ogromnie ciekawe i pokazuje, dla mnie pokazuje to, że młodzież chce. Ja powiedziałem im, że przed nami jest trudne zadanie i będzie ciężko i ja im nie dam ocen za to żadnych. W ogóle ich nie będę oceniał. Że mamy mnóstwo szans na to, żeby się wyglebać gdzieś tym wszystkim, wejść w konflikt ze sobą, z otoczeniem, z dyrekcją, z innymi uczniami. Ryzyk jest bardzo dużo. Byłem bardzo otwarty w stosunku do młodzieży, mówiąc im o tym. I gdy zarysowałem im takie bardzo duże wyzwanie, które wiązałoby się ze współpracą ze mną jako z Fundacją Przyszłość, to uczniowie powiedzieli, że chcą. Myślę, że to chyba ja byłem bardziej przestraszony tego, co może się dziać, niż młodzież. Zrobiliśmy takie pierwsze spotkanie, na którym <laughs> młodzież udowodniła mi, jak są niesamowici. To było spotkanie dla trzech samorządów szkolnych, ludzi, którzy się wcześniej nie znali, tak, którzy mieli tam dziesięć trzynaście lat. I ja zaproponowałem, że zrobię im taką formę warsztatową, czterogodzinną formę warsztatową, w której znajdą rozwiązanie i odkryją, jak doszli do tego rozwiązania. Ja prowadzę takie warsztaty dla dorosłych, natomiast tutaj przystosowałem to troszeczkę do, do młodszych uczniów, a oni się w tym świetnie odnaleźli. Naprawdę zrobili <laughs> niesamowitą robotę, byli bardzo kreatywni, bardzo otwarci. Poznali się wzajemnie, pracowali w grupach z ludźmi, których wcześniej nie znali, minutę wcześniej nie znali, poznali się, świetnie się ze sobą dogadywali, mieli w tym dużo radości i ich pomysły były świetne i bardzo ciekawe. No i taki wspólny wniosek był taki, że jeżeli my damy szansę sobie wzajemnie na to, żebyśmy wymyślali nowe rzeczy, żebyśmy pozwalali sobie na to, żeby te nowe rzeczy próbować, to jesteśmy w stanie osiągnąć bardzo dużo i na tej sile, na tej energii dalej się uczyć i z ogromną ciekawością odkrywać, jaki jest świat. Ja przyznaję, że jestem bardzo zadowolony z tego spotkania. To było pierwsze takie spotkanie i proponuję samorządom, żeby było ich więcej. Samorządy oczywiście będą musiały razem ze mną i z dyrekcją negocjować, jak to miałoby wyglądać, ponieważ jest to w tym momencie było to w ramach lekcji.
I szukając odpowiedzi na to, jaka jest polska szkoła, jaka polska szkoła powinna być, jaki jest uczeń i jaki uczeń powinien być, to ja mogę powiedzieć, że polska szkoła jest różna. Nawet szkoły w mojej miejscowości, których jest osiem, trzy są w mieście, pięć, pięć jest na wioskach, szkoły podstawowe, są różne. Każda szkoła ma pewną swoją dynamikę. Są to szkoły świetnie wyposażone, szczególnie te w mieście. Są to szkoły, które mają już doświadczonych nauczycieli, którzy wiedzą, co robią, wiedzą, jak funkcjonować w tym, co jest. I są też otwarci na nowe. Są gotowi na to, żeby robić coś nowego, żeby sprawdzać. Wszystko oczywiście w, w ramach prawnych. <laughs> A jaki jest uczeń? I tutaj ja uważam, że bardzo często mówi się o młodych ludziach jako o ludziach strasznie wpatrzonych w telefony, uzależnionych, nie potrafiących ze sobą rozmawiać, nawiązywać ze sobą kontaktów. I tak wychodzi z badań. Tak wychodzi z badań, tak wychodzi z obserwacji, tak też jak ja jestem w szkołach i widzę tą młodzież, to, to też widzę, że oni są w takich zachowaniach. Natomiast według mnie warto spojrzeć troszeczkę jeszcze pod spód tego, co się dzieje. I powiem to z takiej perspektywy może własnego doświadczenia. Ja uważam, że akurat jestem osobą bardzo kreatywną, otwartą i lubię rozmawiać. Lubię słuchać innych też, słuchać tego, co mają do powiedzenia. Natomiast są takie momenty, kiedy jestem całkowicie na to zamknięty. I kiedy w ogóle mnie to nie interesuje. I teraz mamy młodzież szkolną, która prezentuje ten aspekt taki, że no jest zamknięta, że nie, nie rozmawia ze sobą, że nie potrafi ze sobą współpracować. A tymczasem, kiedy się wejdzie w kontakt z młodzieżą, kiedy się zacznie z nią współpracować, daje się szansę na to, żeby byli wysłuchani, żeby czuli się bezpiecznie, czuli się komfortowo, to okazuje się, że to są niesamowici ludzie, którzy potrafią ze sobą współpracować, komunikować się i robić super świetne rzeczy. Więc co w rzeczywistości się dzieje? Czy w rzeczywistości mamy młodzież, która ma problemy z poznawaniem drugiego człowieka? Czy w rzeczywistości mamy młodzież, która świetnie potrafi poznać drugiego człowieka, jeżeli ma na to szansę?
I teraz ja bym powiedział, że to jest kwestia otoczenia, kwestia tego, w czym jesteśmy i też w jakim my jesteśmy stanie. Bo co już zostało w różnych badaniach udowodnione, jeżeli otoczenie nam sprzyja, to my funkcjonujemy lepiej. Jeżeli otoczenie nam nie sprzyja, to powoli się zamykamy, włączamy coraz więcej mechanizmów obronnych, żeby się przed tym otoczeniem w jakiś sposób obronić. I ja uważam, że młodzież w polskiej szkole, nie tylko w szkole publicznej, w szkole podstawowej, ale również w szkole ponadpodstawowej i również na studiach, ze względu na to, że też z takimi osobami pracuję, ta młodzież ma duży problem w tym, żeby się odnaleźć ze względu na ogromne hamulce i bariery, które obecna edukacja im stawia, która obecna, którą obecna szkoła im stawia. Ja kończyłem szkołę, no liceum kończyłem kiedy? dwanaście trzynaście lat temu i mm, uważam, że tam już było dużo takiego trzymania nas e, bardzo twardą ręką, gdzie to było jedno z lepszych liceów. A dzisiaj mam wrażenie, że ta młodzież jest jeszcze bardziej krótko trzymana, jeszcze mniej ma szans na to, żeby się wypowiadać. Ma więcej możliwości zewnętrznie i mniej szans wewnętrznie. Kto to tworzy? Kto jest za to odpowiedzialny? Dlaczego tak się dzieje? To nie są proste pytania. Natomiast warto zauważyć, jak jest. Jest czasami dobrze, czasami jest gorzej, ale może być lepiej. Ja mogę powiedzieć, że to, co na przykład my chcemy robić, znaczy ja jako fundacja, też mam kilka innych warsztatów i, i tutaj tą współpracę z Sulechowie w ten sposób chcę przygotować, żeby nauczyć uczniów pewnej nowej metodologii pracy, takiej metodologii linowej, eksperymentalnej troszeczkę, gdzie my się zastanawiamy nad rozwiązaniem i bardzo mocno je gdzieś tam testujemy, sprawdzamy, szybko pracujemy, przechodzimy te kroki bardzo szybko, uczymy się bardzo szybko po drodze. To jest metodologia, której się nie uczy w szkołach. I ja widzę, że nawet na czterogodzinnych warsztatach, gdzie dałem tylko kilka elementów tej metodologii, to ta młodzież zrobiła niesamowitą pracę. Więc co może, żeby też nie przedłużać, to chciałbym powiedzieć tak. Szkoła jest świetnie wyposażona. Dzisiejsza. Ma zaplecze. Ma możliwości. Ma finansowanie. Ja się nie mogę zgodzić z tym, że szkoła nie ma finansowania. Jeżeli ktoś uważa inaczej, to proszę, żeby mi to pokazał na liczbach. Proszę, żeby mi pokazał, gdzie nie ma tego finansowania.
Proszę, żeby mi coś takiego zostało pokazane i żeby zostało mi w pewien sposób też udowodnione, dlaczego teza, że szkoła polska jest niedofinansowana, jest e, słuszna. Według mnie jest niesłuszna. To jest źle postawiona teza. Według mnie inaczej jest nawet wręcz. Szkoła polska ma pieniądze i ma tych pieniędzy sporo i zaraz będzie na te, na te szkoły przeznaczane jeszcze więcej pieniędzy. Natomiast nie jest sztuką cały czas wpompowywać pieniądze w jakiś system. Sztuką jest dobrze zarządzać tymi pieniędzmi. Szkoły to są duże pieniądze. W takim Sulechowie osiem szkół publicznych plus jeszcze szkoła specjalna plus przedszkola, trzynaście łącznie placówek czy czternaście. To był w tym roku chyba koszt pięćdziesiąt pięć milionów złotych, jeżeli nie więcej. To czy my mówimy faktycznie o braku pieniędzy, czy my mówimy o pewnym takim zarządzaniu tymi pieniędzmi, które jest zarządzaniem z dnia na dzień. Uważam, że to jest bardzo temat do eksploracji i ja się też nim będę troszeczkę, trochę mu się przyglądał. Czyli kwestia taka, mamy kadry, mamy infrastrukturę, mamy pieniądze, mamy możliwości, mamy świetnych uczniów, mamy uczniów, którzy są ciekawi świata, mamy coraz nowsze technologie, które możemy wykorzystywać, mamy ludzi, którzy są bardzo otwarci i nawet w małych miejscowościach, takich jak Sulechów, to jest dwadzieścia trzy tysiące mieszkańców, mamy mnóstwo specjalistów, którzy się chętnie swoją wiedzą dzielą. Mamy już nawet przedstawicieli międzynarodowych korporacji, którzy mają tej wiedzy mnóstwo. Możemy zacząć te wszystkie elementy do siebie dodawać i wykorzystywać. To jest też właśnie taka ścieżka, którą ja proponuję, czyli współpraca nie tylko międzyinstytucjonalna, ale między, między no można powiedzieć blokowa, no, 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 no to taka współpraca między nami, międzyludzka, o. Bo nie ma firm, są ludzie. To jest tak, nie ma instytucji, są ludzie. Za wszystkim stoi człowiek, to człowiek decyduje, czy chcemy, czy nie chcemy, czy robimy, czy nie robimy. Więc według mnie tak, kluczem jest współpraca. W edukacji bardzo dużo. Ważne jest to, żeby dać uczniom szansę robić, potknąć się, zrobić rzeczy, które są niespodziewane i zapomnieć o tym, że my wiemy. Bo ja często mam takie wrażenie, że sam też często z tym jeszcze u siebie walczę, ale widzę, że na ostatnich warsztatach i w ogóle przez ostatnie miesiące to mi się na szczęście jakoś to przepracowuje. Ja jestem osobą bardzo kreatywną, mam wiele pomysłów i znam wiele rozwiązań, a mimo wszystko na warsztatach ostatnio daję szansę na to, żebym w ogóle jakby nie, nie mówił o tym, nie, nie, nie kierował kogoś w jakieś, w jakieś miejsce.
Może gdzieś tam jakimiś elementami, ale ogólnie o co mi chodzi? Jeżeli my jesteśmy dorosły, dorosłymi ludźmi, którzy mają jakieś rozwiązania, to są nasze rozwiązania, miejmy je w głowie. Młodzież ma zupełnie inne rozwiązania i potrafi <laughs> zrobić rzeczy naprawdę takie super, które e, są ciekawe i których my nawet możemy nie pojąć. Wydaje mi się, że to jest, to jest akurat ja, ja ten, e, takie coś stosuję i wydaje mi się, że to jest dobra ścieżka. Dać szansę drugiej osobie na to, żeby mogła w pełni swojej kreatywności wymyślić jakieś rozwiązania, a później te rozwiązania przetestować. Świetna nauka. Ja się tak uczę. I daję się też tak uczyć młodzieży, z którą współpracuję. Więc reasumując, jest szansa, jest dobrze, będzie lepiej. Albo gorzej. To wszystko zależy od nas. Bo końcem końców za tym wszystkim stoimy my. Nie ma jakichś ludzi w czarnych kapturach, którzy mówią, polska szkoła ma być beznadziejna, albo uczeń ma być uczony w ten sposób i ma być głupi. Nie. Dyrektorzy, nauczyciele, rodzice, urzędnicy, przedsiębiorcy, społecznicy to są ludzie. Jesteśmy ludźmi i za, zawsze o tym pamiętajmy. Stawiajmy to na pierwszym miejscu. Nie instytucja. To nie instytucje robią cokolwiek. To ludzie robią. Ludzie, którzy pracują w tych instytucjach. To my to robimy. Więc może fajnie byłoby się poznać. Może fajnie byłoby wiedzieć o sobie trochę więcej. Fajnie byłoby znać się. Ja jestem Jakub z przyszłości. Mnie już znasz. Daj znać o sobie może. No i do zobaczenia następnym razem.